Siema, jestem Goksi, a dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, nagrałem to tak na szybko, yy, po prostu no, bo jak wiecie, mam swój serwer i po prostu no, no nikt na nim nie gra i mam takie pytanie, czy, by, czy chcecie go dalej? Po prostu nie wiem, nie ma co jego ciągnąć, jak nikt na nim nie gra. Gdyby, gdyby się udało, no, żeby tak było co najmniej no dziesięć osób sub codziennie, no nawet te sześć by było fajnie. Jakby, jakby no kilka miesięcy temu, no już może z miesiąc, półtora miesiąca temu grałem na live'ach sobie, no to było cały czas sześć osób, grało, grało i grało i jeszcze raz grało cały czas, no a teraz to nie ma nikogo i nie... I tak mam pytanie, czy mam opłacać na kolejny miesiąc, kolejny miesiąc yy, serwer, czy po prostu go, czy po prostu ma go już, go już nie być. Dawajcie znać w komentarzach. Jeśli, jeśli to już obejrzałeś, dotrwaj do tego momentu, to udostępnij ten film swoim znajomym. Nawet yy, podeślijcie youtuberom, żeby no i się spytajcie, czy wypromują mój serwer, bo by było fajnie. No i no, no i zostawcie suba, łapkę w górę i dzwona. I wtedy będzie fajnie, bo no po prostu i tak, jak, jak po prostu no, no już nie będzie tego serwera, no będziemy grać na innych serwerach, jak to, nie? Więc nie, nie, nie musicie subskrybować. Najlepiej, żebyście zostawili tutaj suba. No zostawcie pięć łapek w górę, będzie fajnie. pięć łapek w górę, opowiem wam coś da, dalsz, da, dalej, o co chodzi. Dlaczego? No co będzie, jak nie będzie serwera? A no mówię, no, no proszę was, no udostępnijcie ten film, bardzo was proszę. Dobra, ja, ja lecę, bo mam wyjazd, więc trzymajcie się, na razie.